Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program AS Wywiadu. Jesteśmy w restauracji Champions Hotel Marriott. Moim Państwa gościem jest polski pięściarz Kamil Szeremeta.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, człowiek, który od 12 roku życia trenuje boks i znalazłem ciekawą historię. Już na początku Ciebie zastrzelę. Pierwszy trener, Mikołaj Nos, powiedział do Ciebie, że będziesz mistrzem Polski. Ty przez kolejny rok starałeś się nie opuścić ani jednego treningu. Tylko że opuściłeś jeden i się popłakałeś, to prawda?
To prawda, no bo musiałem z tatą świętej pamięci pojechać na wioskę tam do dziadka i z tego właśnie powodu, że jeden trening opuściłem, no bo nie miałem jak, no aż się popłakałem.
Ale chłopaki nie płaczą, czy jak to jest?
No wtedy byłem dzieciaczkiem jeszcze.
Okej.
Można, raz wybaczyć można.
Okej, jesteś zawodnikiem Konspol Babylon Promotion. Skąd się wziął pomysł na podpisanie kontraktu właśnie z tą grupą?
Z tego, że po prostu zrozumiałem, że boks amatorski, olimpijski jest już, można powiedzieć, na dnie, że ciężko będzie się wybić, a znam siebie, znam swoje możliwości, wiem, że przez ciężką pracę mogę wiele osiągnąć. I chciałem spróbować jeszcze w boksie zawodowym. W Białymstoku miałem dobrą ofertę pracy. Już chciałem nawet z amatorstwa rezygnować. Paweł Głażewski dostał na 10 dni przed walką dowiedział się, że jest możliwość zaboksowania z Royem Jonesem. Wtedy go trenował Pożyczka, Piotr Pożyczka, z tego co pamiętam.
Mhm. Tak.
Ja byłem głównym sparring partnerem Pawła Głażewskiego przed Royem Jonesem, chociaż jak wiadomo Royem, stylowo Roya nigdy nie przypominałem, no ale pomogłem, jak mogłem, to pomogłem. Pracowałem po 10 godzin na elewacji, na budowie poza Białymstokiem, żeby dorobić sobie do tego stypendium z Hetmana, z klubu sportowego Hetman. Pożyczka, trener spytał się mnie, ile mam lat, ile mam walk, czy ja jestem zawodowcem, bo nie wiedział nic o mnie. To przez Pawła były załatwione te sparingi. No i co? No i zobaczył, jak te sparingi wyglądały, zobaczył, że to wszystko dobrze wygląda, że sparing jest wyrównany.
Mhm.
Porozmawiał chyba właśnie z Tomkiem Babilońskim, bo Tomek Babiloński się odezwał parę dni później do mnie, że słyszał właśnie, że chciałbym podpisać kontrakt, że chcę skończyć z boksem amatorskim. I odezwał się, spotkaliśmy się, przedstawił mi kontrakt, ja go z pewnymi ludźmi przeczytałem, z prawnikiem oczywiście, porozmawiałem, no i zgodziłem się na ten kontrakt.
Okej. Od początku kariery byłeś prowadzony dość mocno, zawsze miałeś solidnych rywali. Sam powiedziałeś, że walczyłeś na 50% swoich możliwości. Dopiero walka z Rafałem Jackiewiczem to była walka zaboksowana przez ciebie bardzo dobrze, prawda?
To znaczy tak, przygotowywałem się zawsze ciężko do walk, może przez to właśnie, że za bardzo chciałem wygrać przed czasem, może tak za bardzo się spinałem.
Na 100%?
Dlatego to tak wyglądało, że te 50% dawałem z siebie, bo wiadomo, ten spięty człowiek też nie pokazuje tego, co ma pokazać. Ci, co boksują, wiedzą, o czym ja mówię.
Mhm.
Tutaj do walki z Jackiewiczem podeszłem naprawdę wyluzowany, zrelaksowany, bo w Stanach sparowałem naprawdę z bardzo dobrymi zawodnikami.
Dużo lepszymi niż Rafał, nie ubliżając dla Rafała. I wiedziałem, na co mnie stać, wiedziałem, jak te sparingi wyglądały, więc wiedziałem, że na walkę jestem w 100% przygotowany.
Mhm. Trenowałeś w Nowym Jorku z Gleason's Gym. To jest sala, która widziała wielu mistrzów świata. Mógłbyś opowiedzieć, na czym polegają, czy na czym polega różnica między treningami w USA i treningami w Polsce?
Na pewno dłuższe są te treningi, bo ja przed sparingiem robiłem 5 rund tarczy, a zaraz wchodzić trzeba było do 2-3 sparring partnerów po 10, 12, 8 rund boksować. Ja myślałem, najpierw robię tak z Harrym Kate'em, amerykańskim tym trenerem, jedną rundę, drugą, trzecią.
Mhm.
Myślę, kurna, co tego sparingu ma nie być? Czwartą, piątą, patrzę, chłopaki poprzychodzili, bo się okazało, że się spóźnili. No i wchodzić trzeba było na 3 sparring partnerów. Było naprawdę super ciężko, ale to zaowocowało w walce.
Okej. Okej, walka z Rafałem Jackiewiczem, albo jeszcze cofnijmy się na dzień przed walką, tutaj w Championsie ważenie. Dochodzi do sytuacji dosyć takiej dla mnie mocno, mocno słabej, to znaczy Rafał ciebie odpycha, dochodzi do jakichś przepychanek, daje ci nocnik, którego ty nie przyjmujesz, mówi, że czy ty mu odpowiedziałeś, że tam w tym nocniku to będzie twoja krew, z tego co pamiętam, łzy.
Łzy.
Nie czujesz takiego trochę obciachu? Ja ciebie szanuję jako pięściarza, jako sportowca, ale nie czujesz takiego obciachu, że dochodzi do takich sytuacji? Ja wiem, że to jest boks, ja wiem, że to jest promocja, ale to jest słabe.
No po prostu skoro on przyniósł ten nocnik, to ja nie zareagowałem jakoś fizycznie, nawet jak potem jak mnie odepnął.
Mhm.
Byłem w 100% skoncentrowany, żeby no nie wyjść na jakąś łachudrę. Tutaj na nocnik odpowiedział dla mnie, musiałem mu coś odpowiedzieć, no nie będę stał cicho, tak?
Mhm.
I tak moim zdaniem zachowałem się kulturalnie.
No a wcześniej nazwałeś go burakiem na przykład. On z kolei mówił, że jesteś brzydki i masz dywan na klacie.
Może zazdrości mi tego dywanu, nie wiem. Ja jestem dumny z tego swojego dywana.
Mhm.
Skończę karierę amatorską, to może założę sieć produkującą dywany.
Dywanów. <laughs> Nie, ale o tobie mówił z kolei, że ty mówisz, że on jest burakiem. On mówił, że ty jesteś ogórkiem i tak zastanawiam się, na ile jest to gra, a na ile wy się szczerze nie lubiliście, czy dalej nie lubicie.
Nie no, Rafał na pewno nigdy moim przyjacielem nie będzie, nigdy nie był, nie jest, nie będzie moim przyjacielem, na pewno nie będzie jakąś znaczącą osobą w moim życiu, choć no nie wiadomo, co czas pokaże, bo różnie to w życiu bywa.
Mhm.
Nie lubiłem no, jego tego właśnie gadania, że ja tutaj powinienem przegrać, że ja nie wiem, że ja słabo zaboksowałem. Wiadomo, ja dopiero raczkuję na tym zawodowstwie, dopiero 10 walk mam. On ma walk 60. Ja na 10 walk naprawdę miałem dobrych zawodników, o czym świadczy nawet Rafał Jackiewicz czy Hiszpan na 9.
Mhm.
walkę. Naprawdę jestem solidnie prowadzony, za co bardzo dziękuję dla Tomka Babilońskiego.
Skończyłeś Jackiewicza? Skończyłeś jego karierę?
Nie wiem, no mam nadzieję, że nie, że Rafał po tej przegranej się podniesie.
Mhm.
Jeszcze zaboksuje z jedną, z dwie, z trzy walki. Wiadomo, na wyjeździe, bo chce zarobić pieniądze. Życzę mu powodzenia. No, On był dla mnie przeszkodą, z którą musiałem wygrać, żeby przejść dalej do spełniania marzeń.
Okej.
Nie był jak, nie wiem, nie traktowałem go jakoś inaczej niż Hiszpana, Francuza, czy Polaków, z którymi wcześniej, czy Węgrów, czy z kim ja tam dalej już nie pamiętam, nie będę tak wybiegał. Traktowałem go normalnie jak przeszkodę, z którą muszę wygrać i wszystko. No.
Okej, kiedy się wybierasz teraz do Stanów Zjednoczonych znowu, żeby trenować?
Zaraz po programie spotykam się z Tomkiem Babilońskim, z którym mamy omówić, co dalej. Chciałbym w tym roku stoczyć minimum dwie walki, chciałbym stoczyć trzy, no ale zobaczymy, na ile tu zdrowie pozwoli, bo w Stanach przed walką z Jackiewiczem troszeczkę dostałem kontuzji prawego łokcia, z którą nie powiedziałem nic, bo tak jak we wcześniejszym wywiadzie powiedziałem, że wyjdę nawet jakby mi amputowali jedną rękę, to i tak wyjdę z jedną ręką do Jackiewicza.
Mhm.
Bolał mnie ten łokieć, nie robiłem żadnych zastrzyków. Troszeczkę miałem bardzo fajnego masażystę w Stanach, Polaka, który mieszka w Stanach. Bardzo Ci pozdrawiam, Tomek. Dużo mi pomógł. Na dzień walki odpoczął troszeczkę ten łokieć. Po walce znowu teraz mam, to dokucza mi ten łokieć, nie mogę w pełni wznowić treningów, muszę coś robić z nim.
Mhm. Okej, kim jest Jeff Wojciechowski?
Znaczy Wojciechowski to jest Polak, którego bardzo również pozdrawiam, który bardzo właśnie dużo mi pomagał w Stanach, załatwiał mi sparingi, załatwiał mi to wszystko. No, był takim moim translatorem, można powiedzieć, oraz takim, można powiedzieć, menadżerem.
I przewodnikiem, prawda? Bo ty trenowałeś na Brooklynie.
I przewodnikiem, tak.
Podobno okolica była taka średnio ciekawa.
W której mieszkałem, czy w której trenowałem?
Nie wiem, w której mieszkałeś albo trenowałeś?
W której mieszkałem, to była raczej spokojna taka dzielnica Greenpoint, słynąca z Polaków, choć wiadomo, już teraz z Greenpointu gonią Polaków, bo czynsze podwyższają.
Aha.
Polacy uciekają na Queens. Trenowałem właśnie na Brooklynie koło mostu brooklyńskiego. To tam była taka, można powiedzieć, nieciekawa dzielnica, taka murzyńska.
Mhm.
To wiadomo, no tam oni mieszkali w tych blokach wybudowanych specjalnie właśnie dla nich. Oni siedzieli na socjalu. Wiadomo, nie mieli roboty, stali pod klatkami, może nie mieli co robić.
Okej, wiem, że a propos Tomka Babilońskiego, którego serdecznie pozdrawiam.
Ja również.
<laughs> No, ty to musisz go pozdrawiać. Z tego co wiem, to on zaproponował ci, czy obiecał ci po wygranej z Jackiewiczem stałą pensję. To prawda?
To prawda, właśnie dzisiaj po programie jadę z nim, czy podpisać, czy ustalić, kiedy na kiedy mam mieć wypłacane pieniądze, bo powiem tak, już raz w swoim życiu miałem takiego sponsora, który miał mi pomagać co miesiąc. Pierwszy, drugi miesiąc był dobry, później się okazało, że musiałem do niego 20 razy dziennie napadać, nie?
Mhm.
I ode mnie nie odbierał, dopiero odbierał, jak dzwoniłem z narzeczonej telefonu, nie? Więc ja nie chcę takiej powtórki, chciałbym mieć normalnie zapewniony jakiś dochód, żeby móc się skupić w 100% na boksie, bo za rok chciałbym wziąć ślub ze swoją narzeczoną i żeby móc się skupić w 100% na treningach, na boksie.
Okej. Okej, a mogę zapytać ciebie, z czego żyjesz? Czy żyjesz tylko z boksu w tej chwili, czy jak to wygląda?
Żyję tylko z boksu, tak. I oczywiście mam tam Mariusza Bojarskiego, który mi pomaga finansowo, tam co miesiąc tam drobną sumę mi przeznacza, ale bardzo dziękuję.
Mhm.
On ma sieć restauracji, sieć barów, restauracji.
Mogę się tam u niego także stołować, więc nawet jak miałem tą dietę, to czy jak nie zdążyłem po treningu zrobić kurczaka, szybko zajeżdżałem, powiedziałem, że Szeremeta Kamil, dziewczyny już robiły dla mnie właśnie tego kurczaka, ja sobie brałem, jadłem, super, naprawdę sprawa.
Mhm. No jesteś też oklejony, jak walczysz różnymi
Inaczej się nie da.
<laughs> tak, logami, że tak powiem, czy logo różnych firm. Wiele małych przedsiębiorstw ciebie wspiera, prawda?
Tak.
Ile to jest firm, wiesz?
Powiem tak, na walkę z Jackiewiczem miałem 10 sponsorów. Od małych do dużych, od dużych do małych.
O.
No wiadomo, no cenowo to też się wszystko różni, ale bardzo serdecznie dla wszystkich dziękuję. Bo wiadomo, no mogę się skupić w 100% dzięki nim, bo jak dotąd nie miałem tej pensji stałej.
Mhm.
Tak jak mówiłem wcześniej, ten wciulki walił troszeczkę tamten sponsor, więc to wypłacane to nie było na czas. I w ogóle nie było wypłacane.
Mhm. Po wygranej z Jackiewiczem twoja pozycja w Babylon Promotion, z tego co wiem, to się zmieniła.
Mam nadzieję.
Stałeś się jedną z najważniejszych postaci obok Zimnocha i Głowackiego, prawda? Czujesz to, że tak jest?
Nie, powiem szczerze, że nie. Jakoś, nie wiem, może po rozmowie dzisiaj z Tomkiem może zauważę to. Jakoś nie odczuwam tego.
No jesteś ważniejszy niż Sołdra i Głażewski w tej chwili, to jest pewne po Legionowie.
Nie, każdy jest ważny, powiem tak, wiadomo, Sołdra przegrał. Troszeczkę nie wiem, czy to było zlekceważenie, czy spalił się po prostu. No, mam nadzieję, że Andrzej oraz Paweł się podniosą, że wrócą do treningów, że jeszcze zdołają dobre walki stoczyć.
W gwoli ścisłości Sołdra i Głażewski przegrali z Kretesem w Legionowie. 25 lat masz, od 9 lat ta sama dziewczyna mówi, że za rok ślub. I tak się zastanawiam w maju, tak?
W maju, 7 maja, bo za rok sobota to wypada 7 maja, a 8 maja jest nasze dziesięciolecie.
Mhm.
2016 roku.
Jak to jest, że chłopak, który miał wtedy 15 lat, tak? Zacząłeś być 16 lat i cały czas jesteś jedną dziewczyną.
16.
Jak to się robi?
Miłość. Ci, co kochają, wiedzą o co chodzi. No, miłość po prostu. No, jest mi z nią dobrze, kocham ją nad życie.
Mhm. No ale fanki do ciebie chyba piszą, prawda?
Chciałbym mieć z nią dzieci.
Jesteś bokserem, jesteś dobrze zbudowany. Nie jesteś aż taki brzydki, jak mówił Jackiewicz.
No właśnie chciałem powiedzieć, a przystojny?
No właśnie, aż taki brzydki nie jesteś, chociaż ja nie jestem z tej parafii.
<laughs> Nie, no wiesz.
Natomiast tak się zastanawiam, czy to jest, wiesz, bo pokus jest pewnie coraz więcej, nie?
Nie, fanki nie piszą, bo ja często wstawiam właśnie zdjęcia ze swoją Anią, więc chyba, no wiadomo, no nie piszą.
A kiedy się wyprowadzicie na swoje mieszkanie? Bo na razie z tego co wiem, to mieszkasz z teściami.
Mieszkam z teściami, mam wykupione mieszkanie babci, zapłaciłem za nie 2 czy 3 lata temu, już nie pamiętam, niecałe 20 tysięcy razem z notariuszami, to jest małe mieszkanie, 38 metrów. Mam babcię bardzo chorą, która od wielu lat choruje na Alzheimera, miała 2 udary 2 lata temu, ma też chorobę Parkinsona, wcześniej jest na rencie ogólnie, bo miała zawał, jest na rencie, no i wiadomo, no babcia ma już 85 lat, różnie to z babcią bywa, ale modlę się codziennie do Boga, do Ojca i do dziadka, żeby trzymali babcię przy życiu, żeby babcia miała jak najwięcej zdrowia.
Aha. Mhm.
No na razie powoli odkładam, odkładam, odkładam.
Czy na remont? Zobaczymy, czy po prostu może uda mi się jakieś nowe mieszkanie w Białymstoku kupić. Choć wiadomo, no weźcie, kupcie w dzisiejszych czasach mieszkanie, no wiadomo, muszę się kręcić, tak jak mówisz, że właśnie byłem ponaklejany, że miałem dużo sponsorów, ale to tylko dlatego, to nie jest tak, że ja czekam na telefon, o dobra, dobra, zrobimy reklamę.
Mhm.
Ja muszę jeździć, ja muszę dużo załatwiać. Tylko tak można zebrać tych właśnie sponsorów.
To trzymamy kciuki za babcię, natomiast ty mówisz modlę się, modlę się. Ty jesteś dosyć konserwatywny, prawda, w swoich poglądach, to znaczy jesteś głęboko wierzący.
Wierzę w Boga, aczkolwiek do kościoła nie chodzę, bo nie wierzę w tą instytucję i nie wierzę w księdza, nie wierzę w Watykan.
Aha.
Wierzę w Boga, codziennie się modlę do Boga, do swojego taty, bo wierzę, że tata i dziadek trzymają się tam razem, są bezpieczni. Do Boga też się modlę, żeby ich dusze były bezpieczne i pomagają dla mnie, widać.
Mhm.
Przed walką też się do nich modliłem, w czasie walki między rundami przybijałem, bo właśnie nie w znak krzyża, tylko przybijałem do serca, patrzyłem w górę. To było, żeby tata i dziadek dali mi sił, by móc wygrać tą walkę.
Mhm. Czy ty jesteś narodowcem w swoich poglądach politycznych? Jesteś mocno prawicowy.
Myślę, że tak.
Mhm.
Głosowałem na Kukiza, bo chciałem, żeby zmienić coś w tej Polsce, bo wiedziałem, że wybierając Dudę czy Komorowskiego wybierzemy ten sam syf, czyli co tutaj się dzieje, wiadomo, VAT do góry, wiek emerytalny do góry.
Mhm.
Chciałbym, żeby wybrany został Paweł Kukiz, żeby coś zmienił. Wiedziałem, że gorzej już być nie może, więc dlatego głosowałem na Pawła Kukiza. Ja, moja dziewczyna, moja narzeczona, moi znajomi również głosowali.
Mhm. Okej, no ja się nie zgadzam z tym poglądem, ale każdy ma swoje zdanie.
Każdy ma swoje zdanie, wiadomo. W wolnym kraju żyjemy jeszcze.
Jak słyszę, że ktoś głosuje na Kukiza, bo on jest antysystemowcem, to ja zawsze chętnie pytam, a co to jest ten system? Najczęściej nie potrafią jego wyborcy odpowiedzieć, ale to jest inna sprawa. Wrzesień. Kolejna gala Polsat Boxing Night. Czy chciałbyś kogoś wyzwać na pojedynek?
Znaczy wyzwać.
Damian Jonak?
Patryk Szymański coś tam w wywiadzie dla Ring Polska mówi, że chciałby ze mną zaboksować na Polsat Boxing Night. Powiem szczerze, dla mnie aż tak walka ta nie jest potrzebna, bo wiadomo, on chce zrobić limit 69 kg, on chce limit, albo 70 ten 800, bo tam jeden z reporterów się go spytał.
Bardziej niż ty, prawda? Tak.
Ja już nie będę nigdy w życiu schodził do takiej kategorii. Dla Rafała Jackiewicza tylko i wyłącznie się zgodziłem, bo wiadomo, on ma nazwisko, on ma rekord. Ja wiedziałem, że dużo zyskam
Mhm.
po walce z nim, bo naprawdę ani przez chwilę nie zwątpiłem, że ja wygram. A na Patryk Szymański, nie okłamujmy się, no ani nie ma nazwiska, nie ubliżając oczywiście dla Patryka, jest dobrym pięściarzem, ani z nikim dobrym nie walczył, z nikim dobrym nie wygrał, ma tam te 8 nokautów na 13 walk, na pewno nie walczył z takimi zawodnikami jak ja.
Mhm.
Spytałeś się o Damiana Jonaka. Wiadomo, ale ciekawe, czy on by się zgodził na mój limit wagowy.
No ale można by negocjować umowny limit wagowy. On 3 kg mniej od ciebie waży.
No i dlatego właśnie, ale wiadomo, Damian Jonak ma nazwisko, ma rekord. Wiem, że daj Boże, po wygranej z nim awansowałbym znowu w rankingu, więc na taką walkę To jest kwestia dogadania.
Mhm.
A tutaj z Patrykiem Szymańskim, jak Patryk nie chce wchodzić do średniej, no to ja też tej walki nie potrzebuję. Nie to wcale nie dlatego, że się boję, tylko po prostu nie chcę eksploatować organizmu, bo ważę teraz 80 kg czy 81, to będę miał ile do robienia? 10 czy znowu 11 kg. To nie ma sensu naprawdę, bo to mimo wszystko, że współpracuję z dobrym dietetykiem, z Radkiem Majewskim z Centrum Dietetyki Stosowanej, pozdrawiam również.
17 raz dzisiaj pozdrawiamy kogoś.
A tam, tego nigdy dość.
<laughs> Okej.
To i tak to ciężko, wiadomo, już na te 3-4 kg ostatnie to już naprawdę jest ciężko, to jest eksploatacja organizmu.
Okej. Czyli jak rozumiem, Damian Jonak tak.
Damian Jonak tak, wiadomo, trzeba by było porozmawiać, wynegocjować to wszystko, warunki.
Mhm.
Na to tak.
Okej, czyli właśnie wywiadu Kamil Szeremeta może wyzwać na pojedynek Damiana Jonaka.
A, i przepraszam, że ci przerwę, ale chciałbym oczywiście jeszcze jedną walkę stoczyć taką przed, bo to byłoby na Polsat Boxing Night, tak, we wrześniu. To chciałbym przed tym, jakby miało dojść do tego pojedynku, chciałbym jedną walkę stoczyć, jakąś taką, nie chodzi, że luźniejszą, ale na pewno chciałbym jedną walkę stoczyć jeszcze przed Damianem.
Mhm. Mhm.
I przygotować się oczywiście w Stanach. Takie troszeczkę warunki mam, no ale Damian Jonak jest dobrym zawodnikiem.
No okej. To prawda, też był naszym gościem, też go pozdrawiamy, chociaż ostatnio telefonów nie odbiera. Po zakończeniu kariery chciałbyś otworzyć zakład mechaniczny. Czy to prawda?
To prawda, bo mam braci ciotecznych w Łapach pod Białymstokiem, którzy mają zakład mechaniczny.
Mhm.
Często jak do nich zajeżdżam właśnie, patrzę, co tam do śrubki, co tam, co tam, aż ich męczę tym pytaniem, a do czego to, a do czego to, a do czego to, bo no, lubię ten temat mechanika, nawet jeżdżę Hondą Accord z 2000 roku, a jest zrobiona na tip-top, naprawdę mówię, no, że aż moja A jaki Niemiec, jak to Japończyk?
Mhm. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Japończyk, no wiem, no ale myślałem, że może sprowadziłeś z Niemiec.
Ale z Niemiec. Nie, chyba wiesz, chyba nawet nie patrzę, ale ona chyba z Polski, bo ja od przyjaciela ją ogólnie kupiłem, ale ten mój przyjaciel był oszukiwany przez mechaników, sprzedał dla mnie ją w dobrym stanie, później się okazało, że to, że to, że to, naprawdę ona warta jest, nie wiem, 6-7 tysięcy, ja już nią zdychę włożyłem, zgadzam razem.
Okej. Mhm. Okej.
A wiem, że tych pieniędzy nie odzyskam, ale ja lubię to po prostu jak gra w mechanice, jak dla mnie wszystko tego.
Ale przerobiłeś na gaz, tak? Spoko. Białystok, o tym też rozmawialiśmy. Trenujesz w klubie Golden Boxing Białystok.
Golden Boxing Gym, tak, z trenerem Andrzejem Liczykiem.
Tak, którego też pozdrawiamy. I to jest jakby gym otwarty przez Andrzeja Liczika i Krzysztofa Zimnocha.
Pozdrawiam również.
Tylko tak, ja słyszę, że ten biznes troszeczkę się nie kręci ze względu właśnie na Krzyśka Zimnocha, a chodzi o medialną wojnę ze Szpilą.
Tak.
Czy to prawda?
Coś w tym jest, nawet moi znajomi mówili, no Kamil, słyszałem, że chcesz robić treningi personalne. Ja mówię, tak, no chciałbym, taką grupę zbieram, a gdzie byśmy trenowali? Ja mówię, że w Golden Boxing Gym. To nie, nie, nie. Ja mówię, a czemu nie? No bo tam to Zimnocha. Ja mówię, jakie to Zimnocha? Ludzie, to zrozumcie, że już Zimnoch do tego nic nie ma, to jest Andrzeja Liczyka. Nie patrzcie, że to było kiedyś Zimnocha, to jest już Andrzeja Liczyka, śmiało przychodźcie. No bo nie wiem, co ich skłania do tego, że oni ze względów na Krzyśka Zimnocha nie chcą przychodzić do klubu.
Mhm.
A naprawdę dobre pytanie, bo wielu ludzi mi tak mówiło.
Mhm.
A ja ciągle im tłumaczę, że to już nie jest Zimnocha.
Jakie są twoje stosunki z Zimnochem?
Normalne. Cześć, cześć. Pogadamy trochę. Przyjaciółmi nigdy jakimiś tam nie byliśmy. Wiadomo, jesteśmy kolegami z klubu. Cześć, cześć. Jakoś nigdy nie wychodzimy razem na piwo czy na kawę. Bardziej z Michałem Syrowatką czy z Piotrkiem Gudlem, który jest moim przyjacielem. To okej, bo wiadomo, to jest też różnica wieku.
Mhm.
Zimnoch jest ode mnie o 8 lat starszy.
8 lat, 8-9, no.
Jeździliśmy na zawody, na przykład na Grand Prix czy na Mistrzostwo Polski, razem jak wracaliśmy w busie, czy nawet jak mieszkaliśmy tam razem w jakichś internatach czy w hotelach, zawsze się trzymaliśmy młodzi z młodymi, starsi ze starszymi.
Twoim wzorem bokserskim jest Rocky Marciano.
Marciano jest.
Marciano. Dlaczego?
No, ze względów na to, że był malutki jak na wagę ciężką, a miał serce, był niepokonany, nokautował. Najbardziej za to, za serce do walki. Techniki może, co prawda, zbytnio tam nie miał, nonszalancko boksował, ale jednak miał kopyto w łapie, miał serce do walki i wygrywał.
Mhm. Jakie masz plany bokserskie? Bo zastanawiam się, czy ty pójdziesz troszkę drogą Jackiewicza, czyli postawisz bardziej na pieniądze, czy masz jakieś takie plany związane tylko i wyłącznie ze sportem, że chciałbyś, nie wiem, coś osiągnąć?
Nie, nie, nie. Tak naprawdę wiadomo, pieniądze są ważne, boksuje się dla dumy, dla sławy, dla pieniędzy, to wiadomo. No ale jednak pieniądze aż tak w moim życiu nie grają głównej roli i chciałbym spełnić swoje marzenie, które jest Mistrzostwo Świata. Wielu we mnie nie wierzy, wielu będzie oglądało ten odcinek, powie, ty, mistrz świata, ale ja mam dopiero i aż 25 walk, mam dużo 25 lat, mam dużo walk amatorskich, szybko się uczę, chcę się uczyć, nie boję się ciężkiej pracy i właśnie przez ciężką pracę z talentem, bo myślę, że talent mam, może nie mam na miarę Wasyla Łomaczenko, ale mam talent i przez ciężką pracę mogę dojść naprawdę bardzo daleko i spełnić swoje marzenie, a wiadomo.
Lat. Mhm. No a ile jeszcze powalczysz? Bo skoro mówisz, że po zakończeniu kariery chciałbyś otworzyć zakład mechaniczny, to rozumiem, że już myślisz o tym, co będzie się działo później. Zakładasz sobie jakiś, nie wiem, limit czasowy?
Nie, to wiesz, to teraz takie pytanie dałeś, to tak samo jakbyś się spytał mnie, ile chcę dożyć. Nie wiadomo, wiadomo, zdrowie jest jedno. Dopóki będzie zdrowie, będę trenował.
Mhm. I walczył.
Trenował, boksował, tak, tak, tak. Powiem jeszcze jedno, że pisałem maturę w tym roku.
No właśnie wiem.
Proszę, pozdrawiam mojego korepetytatora Karola, dla którego bardzo dziękuję, bo mimo wszystko, że miałem z nim tylko tydzień korepetycji, naprawdę dużo napisałem z matematyki, bo chcę zrobić maturę, została mi tylko matura, żeby pójść na AWF, zrobić licencjat i móc zostać zapewnik taki, nauczycielem WF-u.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo mam masażystę w Białymstoku, który jest nauczycielem WF-u i naprawdę dobrą kapustę zarabia. On mówi, że pracuje 3, 4, 5 godzin w tygodniu, od poniedziałku do piątku plus trzynastki. On 3 koła zarabia, 3000. To na starość, państwowa fucha.
Delicious.
Naprawdę?
No mówię poważnie, no. Plus tego, że jest masażystą, plus tego, to znaczy on jest akurat masażystą, ale ja na przykład mógłbym być i nauczycielem WF-u na starość, jak już odejdę, jak nie daj Boże zdrowie nie pozwoli, mieć taki zapewnik, nie? Wiadomo, przez boks mam, daj Boże, takie będę miał lepsze nazwisko, wiesz o co chodzi, znajomości, więc do tej szkoły też na pewno bardziej mnie przyjmą niż szarego człowieka, nie?
3000 to nie jest kwota, która powala na kolana.
Nie, nie, nie powala, ale plus jakbym był trenerem boksu, plus kolejne.
Plus mechanikiem.
Nie, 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 to czekaj, czekaj, jak nie wypali z mechanikiem, no ale to wiesz, być mechanikiem, a mieć zakład, to też jest duża różnica.
A.
Ja zostawiam samochód u swojego znajomego kolegi, a kolega nawet śrubki nie przykręca, ma po prostu 5 mechaników, oni mu to robią. Mieć zakład to nie znaczy być mechanikiem też.
Okej. Bycie mądrym szefem polega na tym, żeby się otoczyć ludźmi, którzy pracują.
O, bardzo, bardzo.
A samemu nic nie robi. Dziękuję Ci za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Czyli tak, Damian Jonak to jest ewentualny przeciwnik na Polsat Boxing Night. Wcześniej chciałbyś jeszcze mieć jedną walkę na przetarcie, a później do przodu.
Nie, nie na przetarcie, ogólnie chciałbym mieć walkę stoczyć przed.
Dziękuję Ci za to spotkanie. Kamil Szeremeta był moim Państwa gościem. Do widzenia.